Hi, it's Martin Tyler again.
Oh, what a save! Oh, yes! Breathtaking! Oh, that's tremendous! There it is! Ta! He put the game to bed.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Witam Was w kolejnym filmiku z FIFA siedemnaście Jak zarabiać na kartach. Poprzedni mój filmik bardzo Wam się spodobał, z tego co widzę, zostawiliście ponad dwieście pięćdziesiąt łap w górę, za co wielkie dzięki. Myślę, że zdradzę Wam kolejny sposób, na którym obłowicie się już dość bardziej, dość więcej hajsu zarobicie. Jak widzicie na moim liczniku dwieście czterdzieści cztery tysiące, miałem trochę więcej, tylko potwierałem kilka paczek. Tam było chyba dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy, więc niecałe dwieście siedemdziesiąt tysięcy było. Bawiłem się w, tym, tym, ten, w ten sposób, handlowałem kartami przez weekend, czyli przez piątek, sobotę, niedzielę. Łącznie mniej więcej, suma summarum, no mniej więcej około dziesięciu godzin przez te trzy dni. dziesięciu, no może jedenastu, wątpię, żeby więcej. I, i dorobiłem się ponad ćwierć miliona, a zaczynałem mając coś koło piętnastu tysięcy. No zawsze zostawiam sobie tak, żeby było hajs na draft, na jeden draft, żeby zawsze mm, mieć jakieś, jakieś pieniądze, żeby coś rozpocząć. Słuchajcie, sposób jest banalnie prosty. Myślę, że trochę z Was, czy jakaś część na pewno go już wykminiła, ale spora część na pewno tego na, na ten sposób jeszcze nie wpadła. Z tego względu, że ja sobie świetnie handlowałem tymi kartami, więc za bardzo tutaj nie było mm, przeszkadzajek, nikt mi za bardzo nie przeszkadzał. Słuchajcie, sposób polega na tym, że wchodzicie sobie w srebrne karty, pozycja obojętne jaka, dajecie cenę max dwieście pięćdziesiąt na teraz. I teraz słuchajcie, są, y, można zbierać ligi belgijskie, y, francuskie, znaczy ligę belgijską, francuską, y, M L S, czyli amerykańską oraz, oraz portugalską. Więc szukamy sobie zawodników właśnie z tych lig. Zaczniemy od francuskiej. One będą na pewno kupowane. No, tutaj na razie jest tylko dwóch. Można je licytować po prostu i zaraz Wam pokażę, że to działa. Tutaj akurat z francuskiej nie pokażę, myślałem, że coś będzie. Przejdźmy sobie tutaj do belgijskiej ligi. Dobra, za godzinkę dwieście pięćdziesiąt. Tego dam w ciemno trzysta z tego względu, że to jest srebrny rzadki, więc on minimum za trzysta będzie schodził. Damy następnych. No, w tym momencie akurat tych kart jest mało, jak widzicie. To już tutaj sobie upatrzyłem wcześniej.
Są momenty, gdzie tych kart jest więcej. No, jest godzina w pół do jedenastej przed południem, więc może dlatego to ma y, takie mm, efekty. Słuchajcie, obstawiacie sobie, ile wejdzie do dwustu pięćdziesięciu, tam trzystu. Nie kupicie wszystkich, wiadomo, ale kupicie część. Potem możecie to sobie analizować. Widzicie? Tutaj na przykład jednego już kupiłem, bo potem już, jak już tutaj jest na tej liście, tak jak teraz, to już sobie mogę, mam czas i mogę sobie go obstawiać ile chcę. Na przykład tysiąc czterysta, widzę, najtaniej schodzi. Czyli już w ciemno za kolejnego mogę dać pięćset. I czekam po prostu, nie? Na kolejnego, na kawaję. Ile schodzi? O, schodzi poniżej, powyżej piątki, ale czasami nie dawajcie dużo, bo lepiej potem to na ostatnią chwilę dokoptować troszeczkę więcej hajsu. Ten schodzi za dziewięćset. Zostawmy go, a dajmy trzysta nawet, dobra. Tego nie będziemy przebijać, to jeszcze trzy godziny, więc trochę czasu jest. No zobaczmy, za ile tego kupiłem. Kupiłem go za pięćset, a sprzedam go za, widzicie? trzy dziewięćset najtaniej idzie. Dobra, zrobimy tak, damy go za trzy trzysta, a to obniżymy do, dajmy na to dwa i pół i na godzinkę go wystawiamy. Przebitkę na tym macie, na, tych, na tym sposobie naprawdę czasami sporą. Czasami zyskacie dwieście, trzysta, czyli kupicie kartę za trzysta, sprzedacie za sześćset, czy tam za pięćset pięćdziesiąt. To nie jest duża przebitka, ale zdarza się często tak, że kupicie kartę za trzysta czy za pięćset, a sprzedacie ją za trzy tysiące. Często tak się zdarza, naprawdę często. Tutaj mamy coś już wystawionych, więc zaraz, o, to akurat było z paczki, to też, to też, to tutaj akurat co sprzedaję, to wszystko było z paczki. Zajmijmy się teraz srebrnymi, to było wcześniej. Tu jest z tych, co wylicytowałem. Popatrzcie, tego wylicytowałem za dwieście. Widzicie? Minimalną cenę ma dwa tysiące, sześć tysięcy na szybko do teraz do sprzedania. Ale zróbmy inny myk. Za czterdzieści pięć minut damy sobie cztery i pół tysiąca. Tu już tak jest znaczny profit. Nawet za dwa tysiące jakbym go sprzedał, to byłby profit znaczny, prawda? I wystawiamy. Zobaczymy Deliva. Za dwa dziewięćset idzie najtaniej. A ja go kupiłem za ile? Aha, tego wygrałem w paczce. Za dwa dziewięćset. No damy go za dwa pięćset, tysiąc dziewięćset wystawimy. Mogłem go, mogłem go w sumie sprawdzić, za ile mogę go kupić. Tego kupiłem za trzysta, tysiąc dwieście. Dajmy go na dziewięćset, tutaj siedemset pięćdziesiąt, to zawsze jakiś profit do przodu, jeśli będzie sprzedany. No tych srebrnych to nie liczę, ani brązowych, oni są po prostu z paczek.
Sposób jest genialny, tak jak Wam mówiłem. Powtórzę jeszcze raz, ustawiajcie sobie na dwieście pięćdziesiąt, trzysta. Jak już kupicie, potem sprawdzajcie, na ilu, do ilu możecie podbić. Nie podbijacie ceny maksymalnej od razu, słuchajcie, nie podbijajcie. Podbijajcie sobie na sam koniec, jak już zobaczycie, co się dzieje. Niektórych sobie tutaj zawodników, na których więcej mogę zarobić, po prostu zostawiłem. Zobaczcie na przykład na tego, sprawdzimy go sobie, nie ma ani jednego na liście w tej chwili do sprzedania. Zobaczymy sobie Simona, schodzi za sześć i pół, no za pięć tysięcy go nie kupię, ale czasami da się go kupić za tysiąc pięćset, za dwa tysiące, bo już tak kupowałem. Saif trzy dwieście, na razie nie ma tutaj dobrej oferty, poczekam. Kopman za cztery tysiące, jest tylko jeden. Fai dwa osiemset, dwa i pół, nie ma dobrej ceny. Majte, na tym dużo zarobiłem i na Paju dużo zarobiłem. No osiem i pół to no niestety trochę za dużo. Czasami da się go kupić nawet za trzy tysiące, go da się wyciągnąć i za siódemkę go sprzedać. Także profit naprawdę znaczący. No, nie ma. Z tych, których chcę, nie ma. O, widzicie, tutaj ka-, ka-, Kawaje nam przebili na pięćset pięćdziesiąt, ale ja nie będę teraz go przebijał na sześćset, po prostu jeszcze poczekam, co się tutaj będzie działo. Za jakieś pięćdziesiąt minut, czterdzieści pięć pomyślę. No, widzicie, tego też mm, przebili. Ale na spokojnie, nie martwcie się, na pewno z tego profit spory mieć będziecie. Mam nadzieję, że Wam się ten sposób podobał. Ja kolejne jakieś sposoby znowu rozkminię, znaczy rozkminię, ja już mam kilka sposobów, ale jak na kolejnych sposobach trochę zarobię, a ten film Wam się będzie podobał i zostawicie znowu sporą, sporą, dużą ilość, y, łapek w górę, to Wam kolejny sto-, sposób w-, po prostu, y, nagram i przedstawię. Tutaj prawdopodobnie dojdzie do Squad Building Challenge jeszcze kolejne jakieś ligi, bo jest na razie Ligue jeden, jak widzicie, mm, ta portugalska, amerykańska i tą, którą ja już ukończyłem, czyli, e, Pro League belgijska. Myślę, że kolejne jakieś ligi dodadzą, więc, e, s-, na razie z tych czterech lig opłaca się handlować bardzo tymi srebrnymi kartami. Myślę, że dodadzą następne. Dlatego warto zbierać piłkarzy. Ja już w klubie mam ich osiemset pięćdziesiąt prawie, więc zawsze to się przydaje. Nawet brązowi się przydają. Wierzcie mi, nawet brązowi się przydają. Ostatnio było, e, Squad Building Challenge, e, z, z drugiej, trzeciej ligi angielskiej i brązowi siedli idealnie.
No, na razie tutaj wystarczy, trzeba czekać. Zobaczmy sobie jeszcze, czy tutaj coś nowego nam doszło. Tego możemy znowu w ciemno tutaj dać. Wszystko, no jak widzicie, na razie za godzinę. Za dwieście. No za jeden dzień to ja już to na razie olewam. Zobaczmy sobie ponownie na M L S. Tutaj już za dwieście możemy coś oblukać. Tego trzy godziny na razie to zostawimy. Zobaczmy sobie Prolik. Nie, sto pięćdziesiąt, y, zawsze dawajcie więcej. sto pięćdziesiąt to, to jest taka zachęta, że każdy przebija. Jak już jest dwieście, to już się na pewno niektórzy wykruszą po prostu. Dajmy sobie jeszcze francuską, też nie ma nic. Zaraz zobaczymy w tych, co teraz sobie zaznaczyliśmy, jakie oni osiągają ceny, czy można coś zwiększyć na chwilę obecną. dziewięć tysięcy, ale nie zwiększę go więcej niż do trzystu. Taką bardziej zaporówkę zrobię na chwilę obecną, żeby niewtajemniczeni po prostu, niektórzy się boją, nie chcą przebijać srebrna karta, sobie myślą, o nie, to sto pięćdziesiąt, to dwieście, ale więcej nie dam, dlatego my dajemy trzysta. Tak samo jak z tym, widzę, że mogę sobie pozwolić, daję trzysta. Tutaj nie znaleziono, to daję w ciemno trzysta, nawet czterysta dam. Zobaczymy następnego, dziewięćset. Nie, tutaj trzysta zostawię zdecydowanie tak. No i czekamy, czekamy, co się będzie działo. Ten sposób na handlowanie jest naprawdę zajebisty. To jest dosłownie dziesięć minut teraz, co wam to pokazuję i co nagrywam, więc hmm, wiele tych kart też nie mam, bo wcześniej je pousuwałem. Ale jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry sposób. No jak widzicie u mnie na liczniku prawie ćwierć miliona, a było więcej. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie będę przeciągał, sposób objaśniłem i mam nadzieję, że zarobicie na tym sposobie naprawdę kupę hajsu. Pokupicie sobie karty takie, jak będziecie chcieli, że wam to będzie pomocne, przydatne i nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia wam życzę. Strzała.